Cześć kochani, witam Was serdecznie w Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj piękną chustę uszydełkowaną w kształcie trójkąta. Wszystkie boki ma równe. Chustę można nosić w różnych wariantach, powstają bardzo ciekawe kombinacje. Tutaj na przykład spod tego bladego różu przebija kolor ciemnego różowego. Bardzo ładny jest ten zestaw. Jakiej włóczki użyłam, zaraz Wam pokażę. Oczywiście jest to jeden motek włóczki, czyli niewiele nitek trzeba zszywać na koniec. Włóczka to jedna z moich ulubionych firmy Rico Design Mega Color Farbenlauf. Oczywiście jest dostępna w różnych kolorach. sto gramów tej włóczki to jest dwieście pięćdziesiąt metrów. osiemdziesiąt procent włóczki to akryl, dwadzieścia procent to wełna. Zalecane szydełko to sześć siedem. Ja użyję sobie szóstki. Myślę, że jest trochę za cienka do tej szóstki, siódemki. No ja użyję szóstki. Ale widzicie, że ta włóczka ma w sobie cały zestaw kolorów zmieniających się ton w ton. Dobrze to widać tutaj od góry. Naturalnie przechodzi sobie od jednego koloru w drugi. No i składa się też z pojedynczych innych nitek, trzech, które stopniowo właśnie te kolory zmieniają. Numer koloru to jeden, taki różowo-czerwonawy. Bardzo lubię ten zestaw, szczególnie na wiosnę. No i zaczynamy. Robię pięć oczek łańcuszkowych. I raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Trochę za mało mam tej włóczki. Pierwsze trzy oczka są dla wysokości, pozostałe dwa to odstęp. Nawijam nitkę na szydełko i wracam do pierwszego oczka. Wbijam się i robię słupek. I potem dodaję dwa oczka łańcuszkowe i robię następny słupek w tym samym oczku co poprzednio. I tak powstał taki mały trójkąt. Tutaj od góry jest ta dłuższa część, są trzy oczka dla wysokości, tutaj jest słupek i tutaj jest słupek. Pomiędzy słupkami dwa oczka dla odstępu i teraz robię trzy oczka łańcuszkowe dla wysokości i dwa oczka dla odstępu, czyli pięć oczek. Obracam Wbijam się pod te dwa oczka odstępu i robię słupek. I dodaję dwa oczka i wbijam się pod dwa oczka na dole i robię słupek. I teraz mam już zrobione to samo, co w pierwszym rzędzie, czyli pięć oczek łańcuszkowych, słupek, słupek i oczka łańcuszkowe dla odstępu. I teraz dodaję dwa oczka dla odstępu, wbijam się pod dwa oczka odstępu i robię słupek. Czyli mam w tym rzędzie o jeden słupek więcej. I całość jest już większa. I teraz znowu robię pięć oczek łańcuszkowych. Obracam robótkę, nawijam i wbijam się pod dwa oczka odstępu i robię słupek. Dodaję dwa oczka odstępu, wbijam się, słupek, dwa oczka i wbijam się i robię słupek. I już mam kolejny rząd. Cztery słupki. Dodaję znowu pięć oczek łańcuszkowych. Obracam i robię słupek. Dwa oczka łańcuszkowe, słupek. Dwa oczka łańcuszkowe i słupek. I znowu tak samo. Słupek, dodaję dwa oczka łańcuszkowe i już kolejny rząd jest gotowy. Trójkąt staje się coraz większy, dosyć szybko to wychodzi. Na mojej ręce widać, że mają już wielkość talerzyka mniej więcej i to po czterech rzędach. Będę teraz dalej szydełkować aż do zmiany koloru. Potem pokażę Wam, jak to wygląda. Ok, skończyłam już szydełkować w kolorze tego bladego różu. Teraz widać, jaki fajny jest ten wzór. Chusta jest już dosyć spora. Tutaj zaczyna się już nowy kolor. Widać taki malutki węzełek. Jedna z trzech nitek zmienia kolor na trochę ciemniejszy róż. I tak będą się zmieniać te kolory w całym motku. No i dobra. Mam już tutaj drugi słupek gotowy. Zrobię teraz pięć oczek łańcuszkowych.
Widzicie już, że mam bardzo niewiele tej włóczki. Nie starczy mi już do zrobienia kolejnego rzędu. Wyciągam więc pętelkę, odcinam nitkę i wyciągam mocno zaciągając. Teraz muszę jeszcze przeszyć dwie nitki, początkową i końcową. Boki, które są równe w tej chuście, można nosić na różne sposoby. Jest bardzo dużo różnych możliwości. Każdy bok ma około sto, około metr pięćdziesiąt. Całość jest bardzo elastyczna. Ten wzór powoduje, że sposobów noszenia jest dużo, można sobie kombinować wedle uznania. Także do temperatury można się dostosować. W ciepłe dni można nosić tę chustę luźno na szyi, a po zwinięciu i pomarszczeniu chusta będzie grzała w chłodzie. Tutaj mam jeszcze dwa końce. W środku jest ten delikatny róż. Końce są czerwone, a róż jest w środku. I tutaj jeszcze widać to przeszycie, przejście z koloru na kolor. Bardzo ładnie. Mam nadzieję, że podobało Wam się nagranie. Jeżeli tak, możecie zostawić lajki, dzielić się ze znajomymi, możecie subskrybować mój kanał, możecie też włączyć powiadomienia i wtedy na pewno żaden nowy filmik Was nie ominie. Do zobaczenia w kolejnym Zrób to sam.